Co porabiałam podczas pobytu w Polsce? Tym razem wynajęłam samochód i tutaj szybko pędziłam do mojego rodzinnego domu. Po drodze wpadłam do Biedronki, żeby obczaić, jakie są produkty, jak to teraz wszystko wygląda. Pojechaliśmy na rodzinny spacer nad jezioro Tarnobrzeskie. Z babcią wzięło nas na wspominki, więc zaczęłyśmy oglądać stare zdjęcia.
Następnego dnia prosto z Rzeszowa udałam się pociągiem do Krakowa.
Udało mi się też złapać takie cudowne ujęcie, taki vibe Krakowa i obwarzanek z serem to mój ulubiony.
Ta dobra pączkarnia to taki vibe i te pączki są tak przepyszne, że musiałam się skusić na jednego. Poszłam też wieczorem na mecz hokeja, niestety Cracovia przegrała.
Więc poszliśmy zapijać smutki do pijalni wódki i piwa. Uwielbiam te kolorowe szoty i te przeróżne miksy smaków, bo w Stanach tego nie ma. Palętaliśmy się chwilę po rynku i następnego dnia poszliśmy na sushi, które było o wiele lepsze niż to w Stanach. Na Wawelu trafiliśmy też na taki cudowny zachód słońca i po zachodzie poszliśmy na golfa.